Nie nazywaj go tak. Okazało się, że musi wyjechać jeszcze dzisiaj. Mogę zostać? Wyjeżdżasz razem z nim? Nie. Proszę. No. Więc, że to nieprawda, przykro mi. Wiem, co czujesz. Przepraszam za spóźnienie, ale mam kłopoty rodzinne. Roberta, wiem wszystko. Egzaminami się nie przejmuj. Nie obchodzą mnie. Mamo, zrób coś. Powiedz, zgodzę się na wszystko. Nie utrudniaj tego Pamiętaj, że na ciebie czekamy Zbiorę kolegów, żebyś mogła się pożegnać Nie chcę Ale to twoi przyjaciele Nie potrafię no, no, bueno. Nie widziałeś Roberta? Nie, Alicja ją zabrała. Pewnie zaraz wróci. To dla niej? Mogę położyć na jej łóżku z karteczką. Prezent? Jesteś słodki. Ależ skąd? Prosiła mnie o to. Co to? Bardzo proszę. Iście do klasy. Szybko. Przepraszam. Roberta jest u Pana? I już opuściła szkołę. Jak to? Idź do klasy. Zaraz wszystkiego się dowiecie. Panienki też. Te spódniczki już krótsze być nie mogą. Zrozum, Esteban jest podejrzany. Mnie też się nie podoba Julieta, a jednak ci nie mówię. Przecież jej nie znasz. Mylisz się. Mów. Jak chcesz. Na pewno mawia ci, że jesteś miłością jej życia. Oszukujecie. cię. Skąd wiesz co mówi? Bo ona taką wygląda. Przestań. Lepiej już nic nie mów. Skąd wiesz, co było w liście, który niby przypadkiem znalazłaś? Czytałaś go? Poczekam na zechranie. Przyznajesz, że go czytałaś. Mam ciekawsze rzeczy. Jasne, magazyny mody. Dość. Niedobrze mi się robi na Twój widok. Powiedz, co wiesz, że Puszczaj A zacznij mówić. Puść. W porządku. Twoja ukochana Julieta spotykała się z chłopakiem z piątej. Z Rodrigo. Na pewno o nim słyszałeś. Łączył ich dość bliski związek, jeśli mnie rozumiesz. Nie wspomniała ci o tym. Co za brak porozumienia. Spotykali się ponad dwa lata. Cała szkoła o nich wiedziała. Kapujesz? Szukałam cię. Chcę się pożegnać. Przeszkadzam? Ależ skąd? Odprowadzę cię.

Co się dzieje? No zaraz się dowiecie. Nie powie pan? Fisza, bo będzie kara. To jakieś zebranie? Dyrektor was wezwał. Czego chce? Jak zwykle wygłosił nowe przemówienie. Uwielbię to.